Witajcie w Mieszkamy TV. Dzisiaj jesteśmy w Łodzi na festiwalu designu i przyszliśmy Was zabrać ze sobą i pokazać Wam, co tutaj się dzieje, co można zobaczyć. Bolesławiec, bardzo mi się podobają te naczynia.
Ble.
<laughs> Ulubiony, ulubiony sklep.
Festiwal designu. Ble. Boże,
<laughs> O, zobacz, zobacz.
oni mnie prześladują. Oni mnie prześladują.
Usiądź, Lewek, rozgość się.
O, no tak.
Patrz, taki domek i to tak nasz domek będzie wyglądał.
A to taki nad jeziorem moglibyśmy od nich pożyczyć.
Tak.
O.
Ty, zobacz, i Kaś przygotowała rebus. Piekło.
No to jest właśnie współczesny Ikea. Ekstra.
Dobra, chodź jeszcze przejdziemy. A zobacz, jakie ciekawe kaloryfery.
Aha, super.
Grzejniki. Zobacz, jaka to kostka, to jest grzejnik. Ekstra, co? A nuż ktoś potrzebuje takie rozwiązanie. Zobaczcie.
Bardzo ładne.
To jest też, patrz, grzejnik.
Tak, tylko to jest na prąd wszystko, no. Ale bardzo ładne.
<laughs> To ciekawe. To ładne, to mi się podoba.
O.
Co to? Wykuj z miedzi projekt.
Koło i Geberit.
Koło i Geberit. A tam jeszcze dalej chyba coś jest.
Ale zobacz, jaka ładna
Umywalka?
No.
Zobacz, tu coś jest.
Ale super instalację zrobili.
A tu co mamy? Barlinek Institute.
Albo coś. O, jak
Ładna podłoga.
ładna. I to jest z takim tym wypełnieniem, tak? Jak oglądaliśmy.
Mhm.
Ciekawy efekt. To też fajne.
Indiańskie.
A zobacz, ta jaka też fajna.
Dżungla.
Ale zobacz, bo to jest fajne, możesz sobie, to jest ciekawe tło do nagrywania, na przykład zrobić sobie tło z takiej dżungli, nie?
Super, no. W wakacje mogłabyś takie vlogi na dżungli nagrywać.
No. No zobacz. Zielone ściany. Weź ulotkę.
Wezmę.
Naprawdę, można sobie taką ścianę zamówić.
To balkon, no nie.
Wiesz, jak to fajnie wygląda? W podglądzie?
Wiesz, co możemy sobie zrobić? To... A nie, to jest bez sensu. Ale faktycznie do nagrywania
Kapsel.
21 domów do kapsla.
Pomaga lwu w rutynowych czynnościach.
No widzisz, i to jest też design, oczywiście.
Design. To też jest design, prawda? A mówimy o tym. Przyklejone. Mówimy o tym. Ciekawe.
Ciekawe.
To jest też ciekawe.
Mhm.
Ten system sprawia, że obiekt jest nieustannie chroniony. Ach, czyli przez ten kształt one nie spadają na dno pudełka.
No.
Ale czad, <laughs> co?
Tak.
A ja zawsze myślałam, że oni mi tak pakują, wiesz, że to jest S jak słoń. <laughs> Dobra, obeszliśmy cały festiwal, staraliśmy się Wam pokazać jak najwięcej, jak najciekawiej. Mam nadzieję, że Wam się podobało. I jeżeli będziecie w Łodzi w przyszłym roku, to wpadnijcie na festiwal. Podlinkuję Wam stronę festiwalu. Było ciekawie, podobało nam się.
Tak, bardzo ciekawe rzeczy do zobaczenia. Naprawdę.
Tak.
Super.
Także pozdrawiamy Łódź Design Festival i polecamy Wam na przyszłość. Trzymajcie się ciepło. Widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!